Cześć wszystkim, Tomek z Longboardy kropka p l. Mam dzisiaj dla Was taką fajną dechę od y, Madrid Skateboards, jest to Madrid Slasher. Jak widzicie, taka klasyczna grafa, drewienko, tutaj trochę niebieskiego z podpisem Jerry'ego Madrida. Długość tej dechy to dziewięćdziesiąt przecinek dwa centymetra, szerokość dwadzieścia trzy przecinek pięć centymetrów, a wheelbase, typ wheelbase w tej desce to pięćdziesiąt cztery przecinek sześć centymetra. Standardowo traki y, klasyczne Excalibra oraz kółeczka e, właśnie w tym wypadku Cadillaca siedemdziesiąt milimetrów osiemdziesiąt A Ready. Świetnie to się wszystko spisuje właśnie na mieście. Jest to klon kanadyjski. Deseczka bardzo przypomina skateboard, ale jest dłuższa, bardziej stabilna. Tutaj właśnie posiada takie fajne wheel wellsy, żebyście byli pewni, że nie będzie wheelbite'a. W desce dosyć gruby, mocny, taki solidny kicktail, wszelkiego rodzaju triki oraz podbijanie dech na luzaku wam to naprawdę wyjdzie. Dosyć szeroki, głęboki concave z dosyć szorstkim gripem oraz logiem wycinanym Madrida laserowo. Jak widzicie, to takie drewienko przybija. Całość fajnego smaku to właśnie nadaje tej desce. Decha taki klasyczny cruiser oraz e, deck do trzaskania trików po prostu na mieście. Jeżeli szukacie czegoś takiego cruisingowo, freestyle'owego, na pewno Signature Slasher będzie dla Was odpowiedni. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski, czy innych desek z Madrida, czy w ogóle z naszego sklepu, jak widzicie, trochę tego mamy. Piszcie do nas, chętnie odpowiadam na wszystkie Wasze maile, subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy kropka p l.